Księże biskupie Andrzeju, biskupie Łowicki, księże biskupie Wojciechu, księże Zbigniewie opiekunie kółek różańcowych w diecezji łowickiej, czcigodni bracia kapłani, przewielebne siostry, siostry loretanki od czasopisma Różaniec, czcigodne zelatorki kółek różańcowych, wielce szanowny księże proboszczu i kustoszu Domaniewskiego Sanktuarium, panie organisto, lektorzy, ministranci, księża, księżanki strojne i lubochnianki strojne. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję panu Zbyszkowi, panu Andrzejowi, człowiekowi roku, którzy podtrzymują moją starość. Wszyscy kochani moi, tak was dużo, a spodziewałem się, że tylko będzie pięcioro. Babie lato minęło, przyszła złota jesień, a my do Domaniewic w maskach, ale z różańcami. Jedziemy na pielgrzymkę do Matki Boskiej Domaniewskiej, a Domaniewice, Domaniewice, bo już tak daleko od domu, od Łowicza. Bądź pozdrowiona, Domaniewska Pani. Ty jesteś taka na obrazie śliczna. Matko pocieszeń pełna, co łączysz zakochanych szczęścia obrączkami, módl się za nami. A my chcemy powiedzieć zasłuchającym dzisiaj Ewangelii Pana Jezusowej: błogosławione łono, które Cię nosiło i piersi, które ssało. Za to nam, pielgrzymom, Pan Jezus powiedział taki piękny komplement i pochwałę. Owszem, ale i wy jesteście błogosławieni, bo słuchacie Słowa Bożego i zachowujecie je w swoim sercu. Wyzłociła nam jesień aleje przydrożne, lasy wzbogaciła grzybami, pachną wrzosy.
Piękne są ogródkowe kwiaty, malwy, co do okien zaglądały, a teraz już wszystko umiera. Georginie gorąco, gorące płatkami, pachnące Marcinki, Maciejki, a pośród nich jeden kwiat, królewska róża. Najmocniej pachnie róża wtedy, kiedy umiera. Matka Boska Różańcowa, jej królewski kwiat, dlatego ona zebrała najpiękniejsze róże i uwiła z nich koronę, aby pobożni ludzie mieli wieniec róż, różaniec. Święta Maryjo, Matko Różańcowa, bądź pozdrowiona każdym moim zdrowaś. Niech życie moje anielska królową będzie różańcem i ostatnim zdrowaś. I tak idziemy na pielgrzymkę do Domaniewic. Dlaczego? Bo każda procesja i każda pielgrzymka jest znakiem i naszym wyznaniem, że całe życie idziemy za Matką, a idziemy do Chrystusa i tak aż do nieba. Kochani moi, jest rok pański dwa tysiące dwudziesty. Dziwny rok i byłby bardzo piękny, bo przecież sto lat odzyskanej niepodległości, sto lat od urodzin największego z Polaków, świętego Jana Pawła drugiego, papieża Polaka, i rok oczekiwanej beatyfikacji wielkiego prymasa tysiąclecia, sługi Bożego Stefana kardynała Wyszyńskiego. A przyszedł niewidoczny, a śmiertelny wirus, który pokrzyżował nam wszystko. Kara to dla nas, czy ostrzeżenie, nie wiem. Nauka to dla nas, czy doświadczenie, nie wiem. Polityka to, czy ekonomia, nie wiem. Ponoć wiemy, skąd przyszedł, ale poszedł w cały świat i na kolana padła nawet potężna Ameryka, a pobożny Rzym kazał zamknąć kościoły. Maski, maski, maski.
Myjcie ręce, witajcie się łokciami, zamykajcie okna, nie wychodźcie z domów. Pięć osób na mszy świętej. Pomierzyli nam kościoły na metry i na osoby. Komunię świętą tylko na rękę. Papież modlił się na pustym placu Świętego Piotra. Czy to spełnia się tajemnica fatimska? Ludzie zaczynają bać się siebie. Rodzice boją się dzieci. Smutne są wesela, czarne są pogrzeby. Za mało trumien, brak miejsca na cmentarzach, za ciasna jest ziemia, ale to, co gorsze, jeszcze ma przyjść. O Boże, o nie daj Boże, nie wytrzymamy. Czy mamy umierać w maskach? W czasie epidemii Rzymu ówczesny papież szedł w procesji z pokutną modlitwą za obrazem Matki Boskiej. Ona Rzym ocaliła. Stąd jej imię Salus Populi Romani, ocalenie narodu rzymskiego. Święty Karol Boromeusz obchodził w pokutnej procesji z Najświętszym Sakramentem prześwietny Mediolan i zaraza padła. A to wydarzenie takie nam bliskie. sto dwadzieścia pięć lat temu, to jest w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku w Łowiczu, panowała cholera. Pielgrzymi łowiccy nie mieli wątpliwości, iść na pielgrzymkę na Jasną Górę czy nie. Trzeba iść i uprosić Matkę Bożą, Królową Polski, a łowicką Księżną, aby była nam ocaleniem. I tak doszli do Gidli, a w Gidlach spotkał ich księżak, co wozem przyjechał do pielgrzymów, aby im powiedzieć: ludzie, w Łowiczu już ustała zaraza. Trzeba Matce Boskiej podziękować. Usypali kopy z wdzięczności.
Świat się chwieje, a krzyż Chrystusa stoi. I tak jest po dziś dzień. My, niby inteligentni, a jaką oni mieli wiarę? My z komputerem, z komórką, a jednak małej wiary. Bo mówili, że tego koronawirusa nie da się zabić. To co znaczy jest nieśmiertelny? Matko Boska, niewiasto w słońce obleczona, zdepcz głowę węża moc szatana. Zrzuć nam śmiertelne maski z buzi. Chcemy Cię wielbić radosnymi wargami z całego serca i ze wszystkich sił. Przyjdzie czas, że spadną nam maski. W Domaniewicach ich zostawimy jako wotum dla potomnych i na świadectwo, że Matka Boska Domaniewska była nam ocaleniem. W tym miejscu Was, dobrzy ludzie różańcowi, proszę, niech każde kółko różańcowe, każda grupa modlitewna ma pismo do Was adresowane, różaniec. W nim jest dużo propozycji, modlitw i rozważań. A po różańcu na swoich spotkaniach śpiewajcie pieśni bogoojczyźniane i dzisiejszy hymn Święta Maryjo, Matko Różańcowa. Bądź pozdrowiona każdym moim zdrowaś. Wstąp tam, gdzie śpiewają. Wierzaj mi, źli ludzie nigdy nie śpiewają. A potem podzielcie się domowym rogalikiem, pączkiem, racuchem, aby było wszystkim radośniej, cieplej i rodzinniej. Na ten rok różańcowy dwa tysiące dwudziesty chcę pokazać pięć osób różańcowych, abyście wiedzieli, jaką potęgą jest modlitwa różańcowa. Kardynał Hlond, umierający, mówił nam: jedyną bronią, którą Polska używając odniesie zwycięstwo, jest różaniec. On tylko uratuje Polskę. I dalej. Nil desperandum, obyście nie zwątpili. Zwycięstwo przyjdzie, a będzie to zwycięstwo Maryi. I będzie to ostatnie zwycięstwo.
Drugi wielki prymas, sługa Boży Stefan kardynał Wyszyński, ostrzegał: gdy będą wam mówić, że prymas zdradził Polskę, nie wierzcie. Że prymas ma nieczyste ręce, nie wierzcie. Że prymas stchórzył, nie wierzcie. Kocham Polskę więcej niż własne serce. I wszystko postawił na Maryję. A ten, który jako biskup i papieskie zawołanie wziął sobie słowa totus tuus, cały twój jestem, o Maryjo. I tak się modlił przy kalwaryjskich dróżkach za świętym Bartłomiejem. Mój święty różańcu Maryi, mój słodki łańcuchu, który łączy mnie z Bogiem, korona miłości, co łączy mnie ze świętymi, moja wieża ocalenia, mój porcie bezpieczny. Nigdy Ci nie porzucę. Będziesz mi pociechą w godzinie śmierci i ostatnim pocałunkiem gasnącego życia. To ten przystojniak, którego oglądamy w albumie, co szedł w trepach i w samodziałowej kurtce do Solwayu, a prawą rękę miał w kieszeni. To nie dlatego, że było zimno. On mówił różaniec. Święta Maryjo, Matko Różańcowa, niech życie moje, anielska królowo, będzie różańcem i ostatnim zdrowaś. Mój umiłowany i niekoronowany święty, obrońca Westerplatte, major Henryk Sucharski, tak się modlił i tak prosił na koniec życia swoich żołnierzy. Synowie moi, bracia, gdy przyjdzie koniec wojny, pochowajcie mnie w Polsce, gdzieś w pobliżu Westerplatte. Chcę wrócić do Polski, do chłodnego mojego kościoła w Gręboszowie i uklęknąć przed Matką Boską Różańcową i podziękować jej za powrót. Umierał biedny w szpitalu w Neapolu i prosił swoich żołnierzy: pochowajcie mnie w Polsce, choćby na najmniejszym cmentarzu, ale w Polsce. Ach, ta trudna Polska.
Piękne są kwiaty w słonecznej Italii, ale nie mają duszy. Czy wiecie, jak teraz w Polsce pachnie macierzanka? Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Chłopcy moi, tu jest woreczek z zasuszonymi kwiatami i z odrobiną ziemi z grobu mojego ojca. A ten różaniec jest od mamy. Włóżcie mi go do trumny. Ach, ta trudna Polska. Niech mi będzie wolno jeszcze wspomnieć w Domaniewicach różaniec z mojego domu. Mama, jak ty będziesz mówić zdrowaś, to ja będę przesuwał paciorki różańca. No masz, przesuwaj, tylko nie pomyl się. Tego się nie zapomina. Dziadziuś mój, po Wigilii szliśmy na pasterkę, a wstąpiłem do jego pokoju, aby go pożegnać. Dziadziuś modlił się na różańcu, który wytarł do białości. Dziadziuś, za kogo ty się tak długo modlisz? Najpierw dziecko to za ciebie, a potem za nich wszystkich. O ilu my mamy ludzi do omodlenia. Ilu nas prosiło o modlitwę. Ilu ludziom winniśmy modlitwę. Zmęczyłem was. Nie gniewajcie się. To jest pielgrzymka i tylko raz do roku. Matko, przed Twoim obrazem, może już ostatnim razem, pozwól, niech się dziś wypłaczę. Może już Cię nie zobaczę. Zaplanujcie wśród loretanek różaniec. To te siostry z, z białym krzyżykiem na czole. Zaplanujcie różaniec. To jest pismo dla ludzi różańcowych. Do intencji różańcowych. Dołączcie modlitwy za naszego biskupa. Wiem, że jest mu teraz bardzo ciężko i bardzo potrzebuje naszego wsparcia. Módlcie się za księży, którzy, którzy muszą przeżyć nawrócenie, aby przeprosić Boga i Kościół.
Zmarł nasz pustelnik, ksiądz Leszek Niewiadomski, z Lubowni kochany. A dla mnie to był święty. Gorliwy student rzymski, a resztę życia przeżył na pustkowiu przy miasteczku Krwi Chrystusowej na Rawskich Chrustach. W krótkim czasie przeżył czasu wiele i wcześniej osiągnął doskonałość. I jeszcze mam jedną prośbę do domaniewianek, do lubownianek. Gdyby się to wydarzyło, to przyjedźcie na mój pogrzeb z różańcem i w strojach. Ale zanim powiem amen, mam jeszcze do was, ludzi różańcowych, pięć trudnych pytań. Trzeba wstać. A pytam wszystkich pielgrzymów i pytam każdego z was. Powiedzcie mi prawdę i powiedzcie z taką wiarą, aby wirus padł, abyśmy wrócili i całym sercem wielbili Boga dziękczynieniem. Niech usłyszą bezbożni. Niech wiedzą, że wiara mocniejszą jest od masek. Powiedzcie mi więc, niech usłyszą w Warszawie i w Brukseli. Czy wy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? A czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, narodzonego, umęczonego, który powstał z martwych, jest po prawicy Ojca i do nas przychodzi? I czy wierzycie w Ducha Świętego, który zstąpił na nas przy chrzcie bierzmowaniu, tak jak na apostołów w Wieczerniku? I czy wierzycie w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, w którym my jesteśmy z Chrystusem i z Piotrem?
Jeszcze, czy wierzycie w miłosierdzie Boga, w odpuszczenie grzechów, w ciało zmartwychwstanie i w życie wieczne? To Bogu niech będą dzięki. Bóg zapłać wam dobrzy pielgrzymi, stojni pielgrzymi i mocni. Bóg zapłać wam, za to więcej was kocham, bo taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, a jej wyznawanie do końca życia niech będzie naszą chlubą. W Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen.